Cześć, dlaczego nie widzimy właściwie tej belki we własnym oku, choć jest ogromna, a widzimy te drzazgi, te maleńkie cząstki tej belki w oczach innych ludzi? I właściwie wydaje mi się, że Ewangelia pokazuje nam nie tylko dlaczego, ale jak tą belkę zobaczyć. Więc o co chodzi? Bo normalnie, gdy tą Ewangelię słucham i nawet komentuję z kimś innym, pytam się, ach, to przecież jasne, widzimy błędy innych osób, własnych błędów nie widzimy. No to się pytam, no a jakie są twoje błędy? I blokada. Nie wiem jakie, nie wiem, na czym one polegają, dlaczego i jak je rozpoznać. I wydaje mi się, że właśnie tkwi ta wskazówka. Jeżeli ja widzę pewne drzazgi w oczach innych ludzi, a one są częścią tej belki, to prawdopodobne, że to, co mnie denerwuje i widzę jako błąd w innych ludziach, to jest właśnie także moim błędem, którego po prostu nie dostrzegam. A dlaczego nie dostrzegam? Widzę, że odpowiedź tkwi już w pierwszej części Ewangelii, kiedy Jezus mówi: nie sądź, bo taką samą miarą będziesz osądzony. I to nie jest zemsta Jezusa, że to jest jakaś, tylko to jest po prostu prosta konsekwencja tego. Jeżeli ja zawyżam bardzo mocno poprzeczkę tak wysoko, że po prostu nie jestem w stanie zdać tego egzaminu na bycie w okej i bycie nie okej, to wówczas nie dostrzegę tej własnej belki, tego błędu. Natomiast zacznę dostrzegać ten błąd w innych osobach. Czyli już tutaj na samym początku tkwi problem, że może za wysoko staramy się określić tą poprzeczkę i nie pozwalamy sobie na błąd. Bo gdybyśmy sobie na ten błąd pozwolili, byśmy dostrzegli, że jesteśmy ludźmi, popełniamy błędy, to byśmy od razu wyznali ten grzech, zrobiliśmy ten błąd, błąd to grzech. Czyli zrobiliśmy, no nie chcieliśmy, poprawimy się, zrobimy inaczej. Tu już byłoby po sprawie. Natomiast kiedy po prostu twierdzimy, no nie możemy zrobić tego błędu, to jest ogromne, to jest zbyt duże, to zaczyna się tak, że wypieramy, wypieramy i przenosimy na inne osoby i w nich widzimy błąd, zamiast spojrzeć na siebie. Dlatego wydaje mi się, że powinniśmy być bardziej wyrozumiali dla siebie i może wówczas także będziemy tacy dla innych. I to nie ma nic z pobłażaniem sobie, to nie ma nic w takim, powiedzmy, takim zbyt usprawiedliwianiem siebie i takim negowaniem wszystkich błędów, wszystko jest okej. Nie. Właśnie wydaje mi się, że o wiele łatwiej dostrzeżemy wtedy coś, co możemy poprawić i z dużo większą radością zabierzemy się za to, żeby to poprawić, kiedy to nie będziemy do tego przywiązywali aż takiej wagi, takiego ciężkiego osądu. A ty co na ten temat myślisz? Cześć.